Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku z Albiona. Ostatnio na streamach trochę jęczeliście, porób dniowe dungeony, porób dniowe, no to porobiłem. Także dzisiaj znalazłem czas na piętnaście takich solówek dniowych i zrobiłem to na mapie, która wydaje mi się najbardziej taka, no, oczywista. Czyli po prostu czerwone mapy dookoła Caerleonu. Wiem, że można to robić na czarnych i tak dalej. Wiem, że to można robić na żółtych, ale tak myślę, taka raczej najczęściej wybierana opcja to jednak będą właśnie te mapki dookoła Caerleonu. Czy szansa na skina jest na nich mniejsza niż na czarnych? Szczerze, chyba nie. Wydaje mi się, że na samego skina jest wszędzie bardzo podobna szansa, jak nie taka sama. Jeśli chodzi o pozostały lód, który leci z tej skrzynki i fame, jasne, tu będą różnice, ale jeśli chodzi o samego skina, to wydawało mi się, że kiedyś była taka informacja, że we wszystkich tych dungeonach jest taka sama szansa. Głowy za to nie dam, ale powiem wam, że próbowałem po prostu w tym miejscu, w którym wydaje mi się, że najwięcej osób będzie. Jeśli będziecie chcieli, żebym zrobił jeszcze taką samą próbę na czarnych mapach, no właśnie, tylko pytanie, ile tych dungeonów. Dzisiaj piętnaście, nie wiem, czy będę robił więcej, czy będę robił serię na więcej, ale na tą chwilę oczywiście zapraszam was do oglądania. Wziąłem sobie set na Turki, bo tam jest dużo takich mobów, które po prostu mało biją, ale bardzo często. I jest ich strasznie dużo czasami, więc po prostu naturka utrzymuje nas dość dobrze. Więc w takim szóstkowym sześć jeden secie spokojnie na tych szóstkowych dungeonach solowych no jestem w stanie w ciągu dosłownie paru minut wyczyścić całego dungeona. A już wam powiem, co jest najlepsze, że jeśli zrobicie taką solówkę, taką dniową, to jest naprawdę bardzo duża szansa na to, że zrespi się w tym samym miejscu dokładnie taka sama, więc wychodzicie i wchodzicie z powrotem i już jesteście w innej solówce. I tak czasami robiłem pięć, sześć z rzędu, że tylko wychodziłem i wchodziłem, wychodziłem i wchodziłem i cały czas kolejne, kolejne, kolejne. <laughs> Także dosłownie w jednym miejscu na mapie siedziałem przez godzinę i robiłem po kolei solówki. Dobra, no to co? Oglądamy.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion.
Po zakończeniu tych piętnastu dungeonów, no niestety skin nam żaden nie poleciał, chociaż wiem od widzów, że tam po zrobieniu kilku potrafili dostać tego skina za trzy miliony, tego słabszego oczywiście. E, więc no gratulacje, mieliście szczęście, bo jakie dokładnie tam procenty są, to ja nie wiem. Jeśli chodzi o loot, który dostałem, bo to też jest ważne, to oś-, sto osiemdziesiąt trzy woreczki. No, jednego chłopa zabiłem za sto tysięcy wartego, ale to akurat nieważne. I mamy tutaj loot w postaci miliona osiemset tysięcy. E, czyli generalnie, sumując woreczki i loot, mamy no dwa miliony. dwa miliony z piętnastu dungeonów. Czy jest to dobry wynik?
no tak bym powiedział, mocno przeciętny. Doliczając do tego, że mamy szansę oczywiście na zdobycie jakiegoś skina, który jest coś tam warty, no to jeśli by chociaż nam jeden wypadł na powiedzmy dwadzieścia trzydzieści dungeonów, no to już by było ok. No właśnie. Ale nie wiemy, czy by nam wypadł. Byłaby to raczej wtedy taka, można powiedzieć, standardowa wartość za robienie dungeona w tym momencie na takim poziomie. Możecie sobie oczywiście porównać mniej więcej z tą serią robienia solówek po pięćdziesiąt sztuk, gdzie pokazuję tam w tabeli dokładnie, jakie wartości z jakiego dungeona dostaliśmy. A jeśli chodzi o tą wartość, którą otrzymaliśmy, no to tak naprawdę mamy około milion czterysta plus te, no, te lizaki dniowe, które dają nam ten bonus do fejma. I one niby są warte pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, więc teraz sobie sprawdźmy, ile dokładnie taki lizak jest warty. No dobra. I sprzedają się po około... No zobaczcie, na początku to dużo, ale teraz po około osiem tysięcy można powiedzieć. No to jest taka wartość, za którą powinniśmy je sprzedać. I na razie nie jest źle, bo tutaj już widzicie, osiągnęła pięć tysięcy czterysta, więc tu jeszcze ta wartość nie jest, nie jest tak daleka prawdy. Czyli możemy przyjąć, że te dwa miliony zarobiliśmy. Ale jeśli by to było już po pięć tysięcy czterysta, no to już tutaj byśmy byli trzysta tysięcy do tyłu. Więc im więcej osób będzie to robić, tym więcej tego będzie na rynku, to się szybko nasyci, więc tego nie warto trzymać, po prostu jak najszybciej sprzedawać. E, oczywiście jednego sobie zostawcie, żebyście po prostu idąc do kolejnego dungeona, rozumiecie, idziemy do kolejnego dungeona i żebyśmy mieli ten jeden, <laughs> żeby jednak ten buff nas obowiązywał. A tutaj sobie wystawimy za osiem tysięcy osiemset i to się powinno, mam nadzieję, sprzedać. Ehm, tak, i teraz pamiętajcie, że jeśli nie sprzeda wam się to do końca eventu, czyli niecałe, no w sumie to będzie jedenaście dni, jak wrzucam filmik, e, no to po prostu to się rozleci, przepadnie wam, także trzeba tego pilnować. Nawet na koniec eventu, jeśli jeszcze będziecie mieli te rzeczy, jeśli jeszcze nie sprzeda się, to możecie po prostu wyciągnąć to i wszystko na Quicksellu puścić, żeby, żeby w ogóle jakiś z tego pieniądz był, żeby to się nie rozleciało. Także trzeba o tym pamiętać. E, także no, no wynik no, nieco ponad sto tysięcy na solówkę. Nieco ponad, dosłownie, ledwo. Więc to jest, to jest tak, jakbyśmy po prostu jakieś sześć zero solówki robili, tylko no nieco dłużej się je robi, bo są dość długie, ale za każdym razem dokładnie wiemy, gdzie iść i jaka będzie skrzynka, to jest plus. I bardzo często się respią dokładnie w tym miejscu, w którym jesteśmy w dungeonie, czyli wychodzimy i do kolejnego możemy wejść, co powoduje, że nie tracimy czasu na jeżdżenie. Ponadto nie traciłem czasu na to, żeby czekać na wejściu tego dungeona. Ponadto nie traciłem kasy, żeby odpalać mapki, więc jest trochę tych zalet. I właśnie, jak raz na jakiś czas nam wypadnie ten skin, no to jest ok. Jeśli nie, no to jest słabo. Więc jeśli chcecie, żebym przetestował podobną ilość jeszcze na czarnych, bądź spróbował grupówek solo właśnie w tych dungeonach, no to jasne, piszcie w komentarzach, będę próbował, tylko muszę coś z tym bossem zrobić, bo próbowałem zrobić na piątkowych mapach żółte, to zrobiłem, ale w secie osiem trzy. Było bardzo łatwo. Ale teraz jakby próbowałem zrobić grupówkę szóstkową w secie sześć jeden, nie całym nawet, no to no, bossa to potrafiłem zbić o jednego bara tylko. <laughs> Także no, jest różnica. Dobra, dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu. Pamiętajcie, że tam teraz odbywają się streamy.